Szybko Justyna Kowalczyk jest pierwsza, jakieś 20-30 metrów przed Norweżką i teraz ona będzie finiszować. Zobaczymy, której lepiej pójdą narty. To się może skończyć takim finiszem na ostatniej prostej. Justyna mocniej, Bjørgen ją dogania. Justyna, musisz mocniej pobiec. Bjørgen mocno, Justyna Kowalczyk mocno. Która z nich za chwilę dojdą do wirażu? Będzie wiraż, będzie ostatnia prosta. Tak jak mówiłem, na tych ostatnich 80 metrach wszystko się będzie rozstrzygało. Justyna Kowalczyk, Polka przed Norweżką, obie śmiertelnie zmęczone. Justyna jeszcze tylko 90 metrów. Wyjście na prostą. Kowalczyk przed Bjørgen. Może będzie złoty medal. Justyna mocno kijkami. Bjørgen nie odpuści do ostatniego centymetra. Będzie walka na śmierć i życie. Bjørgen czy Kowalczyk? Bjørgen czy Kowalczyk? Justyna mocniej. Jesteś silniejsza, potrafisz to zrobić. Justyna Kowalczyk czy Bjørgen? Justyna Kowalczyk minimalnie, minimalnie Polka, będzie złoty medal. Justyna mocno! Jest! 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 Wyrwała to złoto! Wyrwała z płuc, wyrwała Norweżce! Mamy drugi złoty medal w historii polskiego narciarstwa! Zrobiła to! Zrobiła!